Dzień dobry Państwu, to ostatni odcinek z serii militarnej na temat radio, radiolokacji. Co, co my tu mamy? Na dzień dzisiejszy mamy dwa, dwa typy myśliwców, które się liczą. Jeden to jest F dwadzieścia dwa Raptor, drugi F trzydzieści pięć. F dwadzieścia dwa Raptor nie ma przeciwnika tej klasy, więc jest to najlepszy na dzień dzisiejszy myśliwiec. Jest to myśliwiec przechwytywania, myśliwiec przewagi powietrznej i praktycznie on omija systemy radarowe przez skanowanie pasywne. On nie nadaje żadnych sygnałów, wszystko ma powyłączane. Także tylko, tylko ma odbiorniki do pozyskiwania informacji od takich urządzeń, samolotów jak AWACS czy innych stacji ra-, radiowej naziemnych. No i praktycznie tam decyzję podejmuje sam pilot. Natomiast drugi samolot F trzydzieści pięć jest to samolot przy-, wielozadaniowy i on współpracuje z systemami, z wszystkimi systemami. To jest taki samolot, który, który może, nawet gdy nie ma już uzbrojenia na pokładzie, on może wykorzystywać wyrzutnie rakiet naziemne typu ziemia-powietrze, ziemia-ziemia do niszczenia celów namierzonych. Współpracuje też z, z samolotami AWACS i wszystkimi całymi systemami namierzania i satelitarnymi i wszystkimi. Także to jest bardzo, bardzo <laughs> mocne, jeżeli chodzi o, o, o walkę powietrzną samolot. No i praktycznie na tym byśmy mogli zakończyć. Niestety samoloty rosyjskie, znaczy samoloty jak samolotem, są słabo wyposażone i na dodatek piloci, no oni muszą mieć rozkazy. Sami niczego nie zrobią, tak jak w przypadku samolotów F dwadzieścia dwa czy F trzydzieści pięć, gdzie tutaj rola jest głównie, polega na pilocie prowadzenia ognia. No, w przypadku Rosji czegoś takiego nie ma. Dziękuję. Do widzenia.